Siemano, ja jestem Zombie DJ, a dzisiaj sobie zrobimy unboxing scyzoryka. Nie no, żartuję, nie zrobimy unboxingu scyzoryka, tylko zrobimy stojak na nagrywanie i do zdjęć. Tutaj będzie do nagrywania. Nagrywam to drugim razem, bo zahaczyłem o ten. I tutaj będzie na zdjęcie, że tutaj będzie pionowo, a tutaj będzie poziomo. No. Najpierw zacznijmy od tego do nagrywania. To tak, potrzebne nam są najpierw na początek wymiary waszego telefonu. Na chwilę muszę tak zrobić, żeby ten... Najlepiej, żeby był taki ciemny ten mazak, żeby było po prostu widać. Dobra. Mniej więcej. Chociaż, czekajcie, tak sobie was odłożę na chwilę. Chociaż im większe to będzie, im większa ta przerwa będzie tutaj, to będziemy mogli tak pochylić, jak to będzie na przykład z góry. A jak tak będzie, no to będzie po prostu prosto. No. Dobra. Ja akurat mam LG L7 drugiej generacji. I więc to są takie mniej więcej wymiary. On nie jest taki mały. Ała. Jak kiedyś będę miał kamerkę, no to jak sobie kupię oczywiście, no to postaram się zrobić też unboxing i to wtedy powinny być te unboxingi no, telefonów, wtedy będzie. Dobra, i sobie ucinamy tutaj. Dobra, to ja was kładę tak i ucinam. Ostry scyzoryk. Się raz nim przeciąłem i <laughs> zwaliłem na szafkę. O. Gdzieś dotąd. Dobrze. Możemy teraz tak zrobić.
Oczywiście unboxing scyzoryka też kiedyś się tam pojawi na moim kanale. Vlogowym oczywiście. Tak, teraz musimy tak zrobić. Wywalić to do śmieci. Przepraszam, jak to będzie tak skrzypić, ale no. Dobra, tak trzeba. Oczywiście stojak na nagrywanie będzie fajny nawet. Dobra, tak sobie zaznaczę. O, jeny, prawie bym się rozciął. Dobra, tutaj gdzie jest przecięcie, sobie zaznaczyłem. Tutaj musi się już kończyć to. Dobra. Tniemy. Ała. Ała. Kurde, zawsze muszę mówić te ała. Dobra. Tniemy. A jak po prostu będzie ten za długi odcinek, to w następnym odcinku już zrobię to do zdjęć. Bo jak będzie więcej niż 15 minut, no to wtedy nie będę mógł to wstawić na YouTube'a. O, i zrobię tutaj dziurkę małą, ale to tam nieważne. I nie będę mógł wstawić na YouTube'a, bo coś tam będę musiał zrobić potem. I dupa będzie. Nie wiem, myślałem, że już rozciąłem gumolit. Jakbym rozciął gumolit, to by mnie mama zabiła. O. Pewnie Magin Kolos też coś teraz nagrywa. W sumie głównie to on tą bandanę to <laughs> zgapił ode mnie. On w ogóle trochę zgapia ode mnie. Jeśli to ogląda, to serdecznie go pozdrawiam i <laughs> żeby raczej nie odgapiał coś ode mnie, a jak już musi odgapić, to przynajmniej w innym stylu, a nie, że okulary i bandana. Na przykład jakąś maskę by sobie założył, ale dobra. Jak chce, to jak nie robi. To jak mnie naśladuje. To będzie normalnie drugi zombie DJ chyba. <laughs> No, przemowę ode mnie zgapił zapowiedzią kanału. No trochę mi to nie wyszło. To strasznie, bo byłem zmęczony. Jeszcze tak napisałem, bo mi się nie chciało, a to by było na szybko.
O, dobrze. I uwaga, teraz będziemy tak pnąć. Oczywiście też można tutaj zastosować jakieś ozdoby na to, jak ktoś by chciał. Ja bym sobie to zrobił taśmą izolacyjną niebieską, ponieważ jasno-niebieski to jest mój ulubiony kolor. O, właśnie taki. To jest mój ulubiony kolor. Zresztą nawet sznurówki w Nylon Redach, o właśnie, zapomniałem unboxingu zrobić o tym. Ale to tam się niebawem ukaże. Choćby i nawet jutro. Dzisiaj w ogóle wstałem późno, muszę się przyznać, że o 13, tak. Bo obudziłem się o 11, ale potem mi się przyśniło trochę. I mi się w ogóle śniło, że po prostu byłem, no, w Gliczarowie. Tak. Że sam, że po prostu, no, nie wiem. Już tego nie pamiętam. Połowę tego snu. Dobra. Teraz trzeba wyrównać. O. No. I nasz stojak już jest prawie gotowy. Wystarczy jeszcze tylko sobie ozdobić. A to jak kto woli, to może sobie to ozdobić. Ja jeszcze sobie to tam wyrównam tak. Tak porobię. Dobra. Pewnie połowy co ja robię to nie widać, ale mniejsza z tym. Tak to się prezentuje. Dobra, będę musiała sobie potem posprzątać tutaj. I teraz tak, zobaczymy jak to się będzie prezentowało. Ło! Muszę przyznać, no nieźle. I teraz mógłbym tak sobie nagrywać, że na przykład, o widzicie? Patrz, na przykład takie coś, o patrzcie, tam jest kot. I tak leci, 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 no nie? I tak na przykład bym mógł sobie też nagrywać. To też by było fajne. Nie wiem serio po czym to jest rolka, ale jak znajdę jeszcze jedną taką w domu, no to wykonam sobie jeszcze raz taki, tylko że będzie tutaj na skos, żeby po prostu, żeby nagrywało tak. O, tak w domu na przykład. Bo tak to też mogę tak zrobić, o. Nie, w sumie to już nawet nic nie muszę robić. <laughs> Na dobrą sprawę. Ach, dobra. To tak. Jak coś, to ja mam tutaj zapas rolek, mam 3. I jeszcze tak. <clears throat> Jeszcze właśnie robię świątynię, właściwie jest to na mojej szafie, to zaraz się widzimy.
Zakryłem palcem, żeby nie było. No. I to jest właśnie na mojej szafie. Takie coś i tam w środku jest chyba normalnie, nie wiem, z 50. No dobra, nie przesadzałem. Tam z 10 właśnie takich ręcznikowych. Z 20, nie, nie 20. Też 10 takich zwykłych rolek po papierze toaletowym. Plus jeszcze dwie, ale to inne. I właściwie miała być ta mała tam, tyle że bo to miało być taki choćby, no, tam gdzie hołd oddawali, bo to w ogóle jest świątynia grecka. Mieliśmy to zrobić na zajęciach, ale nie zdążyliśmy z moim kolegą, kosiarzem Euro. Ale dobra, myślę z tym, to już inna historia. To tak, mamy już stojak do nagrywania i zaraz się widzimy właśnie przy tym stojaku. No, już się widzimy na tym stojaku. <clears throat> Nie wiem, coś mi się włączyło, ale mniejsza o to. A więc tak, on tak się prezentuje. Tak nagrywa. Tylko nim obracam, nie telefonem. Chociaż telefonem też bym mógł. A więc tak. Dzisiaj nie założyłem bandany, nie chce mi się już zakładać. No to tak. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie, bo to był nawet bardzo pomocny poradnik. I tak, czekajcie, tylko coś zmierzę, żebym ten... Jak ktoś ma taką samą rolkę, to może właśnie to samo co ja zrobić i właśnie zmierzę, na ile to centymetrów. Maksymalnie na... Czekajcie. Ja, <laughs> źle to jeszcze, dobra. Ja pierdzielę, ale nieogarnięta linijka. Na 3 cm i 2 mm. Tak. O, i dobra. A więc tak, mam katar. <laughs> Zaraz muszę się wysmarkać. Zaraz kolejne dwa odcinki nagram. Zaraz nagram, jak zrobić ten właśnie stojak. No i tak, tak jak mówiłem wcześniej, komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, bo to był nawet dosyć pomocny poradnik. A i będzie taka seria poradnikowa. I piszcie w komentarzach, czy wam się takie coś podoba. No i dobra, to pa.